Witam Was w kolejnym odcinku na kanale VapeTechPoland. Dzisiaj e, chciałbym Wam troszkę wytłumaczyć, na czym polega bandowanie, jak to jest z timingiem, ponieważ wielu z Was e, pisało w komentarzach, że chcieliby, żebym cokolwiek o tym powiedział więcej, bo rzuciłem tylko takie hasło bandowanie jakoś na początkowych tutorialach, chyba przy kółkach lub przy meduzie. W każdym razie dzisiaj rozwinę troszkę temat, e, żebyście wszyscy ogarnęli, o co w tym chodzi. Zapraszam do oglądania.
Feeling like I'm drowning in these other fish. See me going round, I'm like a mothership. Ain't
W związku z Waszymi wszystkimi pytaniami pokażę Wam, że na iJustie trójce również można robić fajne triczki. Dzisiaj e, przyjrzymy się dokładniej tematowi bandowania, czyli na czym to w ogóle polega, e, jak to działa, co zrobić, żeby kółko było większe, co zrobić, żeby było szybsze. Czyli zaczynamy od początku. E, kółko, żeby było przygotowane tak jakby samo kółko do bandowania, czyli do przepchnięcia ręką bądź inną częścią ciała, musi być, musi mieć jakąś prędkość, ono nie może być za wolne. Jakąś prędkość w sensie, no najlepiej, żeby było szybkie. Kiedy kółko jest szybkie, yy, możemy iść z nim bardzo daleko, możemy je powiększyć na naprawdę duże yy, wielkości. Natomiast kiedy jest za wolne, ta banda nam po pierwsze nie siądzie, bo po prostu wejdziemy w to kółko, bo w ogóle nie przejmie tej bandy, nie, nie nadamy prędkości kółku w ogóle, yy, tylko no po prostu damy tą rękę, ale to kółko po prostu na moment przyspieszy i za chwilę się zatrzyma i roz. Jak chodzi o bandowanie, najlepiej na samym początku nauczyć się bandowania jedną ręką, bądź też dwoma. No wykorzystuje się to do troszkę innych e, trików. Bandowanie jedną ręką najlepiej jest, kiedy po prostu odpychamy tak jakby kółka w różne strony, możemy nimi kierować, e, możemy je zawijać, e, zawracać i tak dalej. E, Najważniejsze w bandzie, właściwie najczęstszym błędem u wszystkich praktycznie początkujących jest to, że banda jest po prostu dodawana dużo za późno, czyli ktoś nie umie do końca robić kółek i tak robi sobie pięć kółek i to szóste zbanduje. I to nie wygląda tak, że jeśli widzimy, że wyszło kółko, to dajemy bandę. Tylko banda musi być w takim momencie, żebyśmy jeszcze nie wiedzieli, czy to kółko się uda. To musi być po prostu pewniak. Ręka musi być, iść równo z kółkiem. Kiedy damy po prostu za późno, ta banda jest do, do, do dupy. Do dupy jest ta banda po prostu, no. To nie, nie ma w ogóle sensu, więc yy, jeśli macie dawać bandę yy, za późno, to nie dawajcie jej w ogóle, no bo kur... Pokażę Wam teraz mniej więcej, jak to wygląda. Yy, ściągam sobie dymka.
I lecimy, nie? Puszczamy kółeczko i od razu ręka do tego jest pół. Od razu, w tym samym momencie, wtedy kółko tak jakby maksymalnie jest uzależnione od naszej ręki. Już wtedy jakikolwiek ruch ręką zrobimy, tak kółko nam poleci. Czyli kierujemy nim maksymalnie, kontrolujemy po prostu. W peł-, pełna kontrola kółka w momencie, kiedy banda jest w odpowiednim momencie. Timing, ba- timing bandy jest najważniejszy. Oczywiście wiadomo, rękę można ułożyć tak, można ułożyć tak, no komu jak jest wygodniej właściwie. No i no co tam chcemy zrobić, nie? Bo do niektórych trików lepiej jest tak, żeby później od razu na przykład e, odłączyć jedno kółeczko, e, czy coś tam, czy coś tam. Kto tam jak woli. Bandowanie dwoma rękami wygląda dokładnie tak samo jak bandowanie jedną ręką. Trzeba w odpowiednim momencie puścić to kółko e, i w, odpo- w odpowiednim momencie dołączyć te ręce. E, jeśli chcemy, żeby kółko było szybsze e, i no, według mnie w ogóle najlepsze kółka wychodzą wtedy, e, kiedy używamy tak zwanego nabiegu, czyli e, w, w momencie bandy, kiedy puszczamy kółko i już dołączamy do niego bandę, musimy po prostu przyspieszyć krok i wtedy to kółko się prowadzi idealnie tak, jak powinno. Jest stabilne, jest szybkie i jest grube, co najważniejsze. Także polecam sprawdzić sobie, nie robimy bandy takiej. No, no bo, no bo nie. Robimy po prostu dynamiczne to ma być, to ma być pół i od razu wbiegamy sobie w kółeczko, nie? Wtedy będzie po prostu prędkość, grubość, no wszystko tak jak trzeba. No i wtedy już możemy sobie robić, co tam nam się żywnie podoba. Są jeszcze takie e, rzeczy, o których warto wspomnieć, e, jak chodzi o bandowanie, bo jest to temat dość jednak obszerny. E, kiedy bandujemy, tak jakby, kiedy jest tutaj... Chodź na chwilę, stolarz, pokaż mi kółko. Poprosiłem mojego kolegę o pomoc. Proszę bardzo. O, mamy kółeczko, nie? No kółeczko, nie jakiś kurwa pięciokąt.
No jest, kurwa.
No i uwaga, kiedy bandujemy kółko, próbujemy rękami, o tutaj tak jakby centrum naszych rąk umieścić w środku kółka. Wtedy to kółko będzie największe, ono nam się poszerzy ile tylko może, nie? Bo chodzi o to, że powierzchnia będzie duża i po prostu będzie nam się rozciągało kółko, aż wyjdzie nam za ręce. Yy, natomiast jeżeli chcemy utrzymać kółko w takiej wielkości, jakiej jest, próbujemy już zatrzymać na krawędziach kółka rękami. Wtedy to kółko nie, nie będzie nam się już powiększać, tylko będzie raczej stabilne. No może powiększy się odrobinę, ale po prostu... Dziękuję bardzo.
Okej.
Yy, może powiększy nam się odrobinę, ale chodzi o to, że po prostu będziemy mieli taką wielką wielkość kółka, jakiej potrzebujemy do triku. Na przykład Przy shark splitach, jeszcze będę mówił o tym dokładniej, yy, dobrze było, żeby to kółko nie było aż tak wielkie, po prostu jak jest mniejsze, wygodniej ten zakres ruchu jest lepszy i niekoniecznie im większe kółko, tym lepsze. Jeżeli chcemy kierować kółkami i leci sobie kółeczko, oczywiście ono będzie większe, no ale większego nie zrobię, e, bandujemy to kółko. Jeżeli chcemy nim skręcić gdzieś, musimy rękę tak jakby torować delikatnie drogę, tylko że nie z przodu, tylko z tyłu. E, mniej więcej w, w ten sposób to działa, tak? Musimy wyjść tą ręką dalej, żeby po prostu móc kontrolować to kółko, bo kiedy leci tak kółko, a my zaczniemy skręcać tu, to to kółko nas ma po prostu w dupie, bo w ogóle to kółko nie czuje tego, że my je bandujemy. Musimy, yy, jeżeli chcemy kółkiem skręcić w lewo, musimy z prawej krawędzi kółka zajść lekko, wtedy ono będzie zmieniało tor yy, lotu. Tak. Wydaje mi się, że w sumie pokrótce to by było na tyle. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, koniecznie napiszcie w komentarzu, odpowiemy albo zrobimy po prostu oddzielny tutorial. To jeszcze zobaczymy, co tam będzie trzeba. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam do subskrypcji naszego kanału. E, tutaj gdzieś wyskoczy kurwa kwadracik. <laughs> Dzięki wielkie za oglądanie. E, mam nadzieję, że Wam się spodobało, że pomogłem. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy już lepiej to ogarniacie. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału VapeTechPoland i oczywiście zostawcie łapkę w górę. No i oczywiście, a no i co, no i wbijajcie oczywiście na mojego Snapa, na Instagrama i tak dalej. Mam nowego Insta, także fejmuję się. Maciuś oczywiście tego nie wrzuci, chyba że wrzuci. A jak wrzuci, to tu macie Instagrama, tu macie Snapchata. Yy, pozdrawiam cię, Maciuś, bardzo serdecznie. <laughs> Wrzuci, nie? Dobra, jeśli chcecie, żeby Maciuś wrzucił, dajcie łapkę w górę. <laughs> Dobra, elo. <laughs>